Jesteśmy w Wielkopolsce, w miejscowości Stary Gołębin, na polu spółki TOPFARMS. W dniu dzisiejszym prowadzimy pokaz zbioru kukurydzy na kiszonkę sieczkarnią John Deere serii dziewięć tysięcy pięćset, która jest wyposażona w czujnik HarvestLab trzy tysiące. Razem ze mną jest Krystian Jelak, specjalista do spraw rolnictwa precyzyjnego w firmie TOPFARMS. Krystian, czy możesz przedstawić profil, e, gospodarstwa?
Tak, cześć, witam. Krystian Jelak. Grupa TOPFARMS w Wielkopolsce zajmuje się produkcją zbóż, buraków cukrowych, ziemniaków i kukurydzy z przeznaczeniem na kiszonkę i na C C M. Posiadamy pięć ferm w Wielkopolsce, na których utrzymujemy dwa tysiące sztuk krów mlecznych i dwa tysiące sztuk jałówek.
Powiedz proszę, e, na co dzień, e, jakie rozwiązania rolnictwa precyzyjnego wykorzystujesz w gospodarstwie?
W mojej codziennej pracy wysyłam zlecenia robocze na wyświetlacze umieszczone w kabinach maszyn. Wysyłam także mapy aplikacyjne, obrysy naszych pól. Podczas pracy korzystamy z funkcji udostępniania danych w polu. Dzięki temu operato-, operatorzy na polu widzą to, co, co zrobił drugi, drugi traktorzysta obok i dzięki temu przy użyciu Section Control automatycznie rozłączamy na przykład sekcję w opryskiwaczach, tak jakby nie wykonywać nakładek w oprysku. Po skończonej pracy, dzięki użyciu opryskiwaczy połączonych przez łącze Isobus z traktorem, mamy możliwość generowania map pokrycia. Dzięki temu widzimy, jaka dawka środków ochrony roślin została zaaplikowana w konkretnym miejscu na polu.
Czyli połączenie precyzji wykonania zabiegu wraz z analizą, e, przeprowadzenia tego zabiegu, prawda?
Dokładnie. Możemy wyeliminować wszystkie błędy, które mogą zdarzyć się po drodze.
E, a powiedz proszę też, jakie informacje są dla Ciebie istotne, e, w trakcie zbioru kukurydzy na kiszonkę, nawiązując właśnie do tego, że pracujemy tutaj sieczkarnią wyposażoną w czujnik HarvestLab.
Najważniejsza dla nas jest informacja o wilgotności zbieranego materiału, o zawartości skrobi białka, detergentów, e, obojętnych i kwaśnych oraz o zawartości popiołu. Dzięki temu możemy na bieżąco kontrolować jakość zbieranego materiału, a także w przyszłym sezonie przygotować mapy aplikacyjne do zmiennego wysiewu nasion na podstawie tych informacji.
Czujnik HarvestLab wykorzystuje technologię spektroskopii bliskiej podczerwieni N I R. Dzięki zastosowaniu tej technologii w czasie rzeczywistym możemy analizować skład materiału zbieranego przez sieczkarnię. W kukurydzy analizowana jest zawartość suchej masy, białka, skrobi, włókna detergentowego, neutralnego i kwaśnego i popiołu. Wiedza o tych składnikach jest istotna z punktu widzenia żywienia bydła mlecznego i opasowego.
Czujnik zamontowany jest na rurze wyrzutowej sieczkarni i wykonuje cztery tysiące punktów pomiarowych na sekundę. Uzyskujemy informacje na temat zbieranego plonu, zanim trafi on do silosu. Dzięki czujnikowi HarvestLab możemy zastosować funkcję Autolock, gdzie długość cięcia regulowana jest w zależności od wilgotności. W ten sposób uzyskujemy najlepszą jakość kiszonki, najlepsze ubijanie i fermentację. Dzięki automatycznej regulacji dozowania zakiszacza możemy optymalnie, e, przeprowadzić fermentację i uzyskać oszczędności na preparacie zakiszającym. Dokumentacja ze zbioru wysyłana jest za pomocą systemu J D Link do aplikacji John Deere Operations Center, gdzie na bieżąco możemy śledzić postęp prac, zarządzać naszą flotą, analizować i porównywać wyniki zbioru. Lokalizator odmian daje możliwość śledzenia wydajności oraz zawartości składników odżywczych różnych odmian na tym samym polu. Jest to możliwe dzięki wykonanej podczas siewu mapie. Dzięki tak zebranym informacjom mamy możliwość przeanalizować dokumentację ze zbioru i podjąć decyzje oparte na faktach w kwestii przyszłych siewów. Czujnik HarvestLab trzy tysiące możemy również wykorzystać stacjonarnie do badania kiszonki, a także w pracy z wozem asenizacyjnym w celu monitorowania składu aplikowanej gnojowicy oraz w kombajnach zbożowych serii S i T do analizy składu ziarna.